Kamilo, wy nie uwierzycie, co się przed chwilą stało. A dzisiaj ze mną w odcinku jest mój młodszy brat Mati!
Cześć!
Wy nie uwierzycie. Poszliśmy do sklepu. Tutaj blisko nas. Mati, co tu się stało?
Kupiliśmy dwie paczki od końca, nie wierzę, co się stało.
Nie, ja czekałem z hulajnogą i z psem przed sklepem. On wszedł do sklepu. Pokaż, co wtrafiłeś.
Nie.
Wybrał tylko dwie paczki. Dwie paczki.
Tylko, tylko!
Ja wam dzisiaj mówiłem na odcinku, że w UEFA coś się dzieje nienormalnego. Nie wiem, jakiego on ma farta. Ja pierdzielę. Wy nie uwierzycie, co się stało. Dwie paczki. Ja wam to mogę pokazać. Ja odcinek wrzuciłem pół godziny, 40 minut temu. Zobaczcie, Mati, pokaż, gdzie jest ta druga. Gdzie jest ta druga saszetka, żeby udowodnić to opakowanie od paczki. Czy już wyrzuciłeś?
Nie wyrzuciłem, o jest.
O, patrzcie, patrzcie. Jedna i druga.
I druga. Druga jest.
O, widzicie? To jest nienormalne. Patrz, co on wtrafił. To jest nienormalne.
Patrz!
Pamiętacie, jak dzisiaj na odcinku wtrafiłem Kane'a? 16 paczek otworzyłem.
Aż.
Dopiero jednego Kane'a wtrafiłem. A on wybrał dwie pierwsze paczki.
Dopiero. I
Graliśmy papier kamień. Wygrałem 2-1. Wybrałem paczkę. Powiedziałem, dobra, ta paczka będzie na 100% zdupiona. Wyczułem, próbowałem wyczuć, prawda, Mati?
Ta, próbował wyczuć.
Że próbowałem wyczuć, powiedziałem, że w tych dwóch paczkach będzie gówno. Myliłem się, ja jestem gówno. Ja jestem gówno, ja jestem gówno.
Nieźle, nie?
Prawda, Mati, że tak powiedziałem?
Ta, jesteś główny znowu.
I zgodnie z zakładem było, że jak ktoś trafi kartę RAR, to robi 100 pompek.
To robisz na pompek. A patrzcie, co ja wtrafiłem.
A patrzcie co... Ja takie otwieram paczkę, pokazuję Matiemu. Udaję, nabrałem go, że mam kartę RAR.
Ale ludzie, ale dzisiaj wtrafił o tego okej na o 100, 100, 100.
Trafiłem na odcinku. Ja go nabrałem, że wtrafiłem rarkę. Wtrafiłem Puchar Konfederacji. A co Mateusz trafił, to mnie zjebało. Zjebało mnie. Mati, pokaż to.
Ta, już wam pokazuję.
To są jaja. To są jaja.
Ale czekaj, ty też mi później pokaż, dobra? Dobra.
Dobrze, ja ci to pokażę. Jezu Chryste, zaczekaj.
Patrzcie, nie, połóż.
Patrz i nie pluj, ludzie.
Patrzcie, nie.
Patrzcie i nie plujcie. Pokaż im, co było w tej paczce twojej.
Było takie coś.
Taki piłkarz, prawda?
No, taki piłkarz. Znalazłem Courtois.
Oczywiście do Ronaldo, Mati, pokazujemy im kod. No trzeba.
Courtois.
Gareth Bale.
Bale.
No ja mówię do Mateusza takie napastnik.
Patrzcie.
O, mówię, patrz Mati, napastnik, ciekawe kto to jest.
Ale nie, czekajcie, czekajcie.
I to nie to.
I mam jeszcze takiego.
Mówię, patrz Mati, napastnik, kto to jest?
My odwracamy, a tu patrzcie.
To jest nienormalne.
Cristiano Ronaldo.
Nienormalne.
A ja za pierwszym razem go trafiłem.
Pokazujemy Mati im kodzik, czy nie?
Dobra, niech będzie.
Pokaż.
Mam dobre serce, mam dobre serce.
Ja też to samo powiedziałem. O, zaczekaj.
Tu macie kodzik, wpisujcie. Mamy dobre serce.
No niestety musimy.
I filmik będzie za 2 tygodnie. Chyba zrobimy Mati opening razem będziemy, co nie? Bo Mateusz będzie wybierał.
No pewnie! Za pierwszym razem trafiłem Kane'a, a on 16 paczek musiał otworzyć, żeby trafić Kane'a, ja za pierwszym razem.
Taki, tak. Następny opening, 10 paczek, ja z Mateuszem.
Ale nie, kurwa, patrzcie na ten puchar, patrzcie na ten puchar, on to trafił.
Puchar Konfederacji. Tu kod. Ej, jest kod?
Jest, jest. Patrzcie, daję wam kodzik, daję wam kodzik.
Dobra. Nara, siemano, do następnego wtorku. Cześć!